Girls just want. Girls just want to be the boys. Girls just want. Girls just want.
Heja, ludzie i ludziska! Z tej strony Recek i to was w kolejnym odcinku FlatOut Ultimate Carnage. I no co? I w sumie no lecimy z kolejnymi zawodami. I już po następnych zawodach, po tych, które trwają trzy wyścigi, no to będziemy mieli tutaj możliwość nabycia sobie kolejnego samochodu, w sensie już auta do klasy ulicznej. Także już po tym evencie, w sensie tak, po tym evencie będziemy mogli sobie kupić auto, a potem pewnie jeszcze je wytuningujemy, tak coś czuję. Także no co, chyba lecimy z tematem i lecimy, bo widzę, tutaj będzie fajnie, przyjemnie. Dwa okrążenia, trzy wyścigi? Okej, coś czuję, że to będzie bardzo krótki event, ale to bardzo, bardzo krótki. I w sumie się już bardzo poważnie zastanawiam, czy w ogóle będą te zawody kaskaderskie w ramach trybu kariery, bo tak mnie trochę, bo ja się tak trochę obawiam, szczerze mówiąc. Mam nadzieję, że gra nam zapewni takie atrakcje i mam nadzieję, że tutaj wszystko będzie się w miarę fajnie toczyło. W sensie ten. Ale z drugiej strony wam powiem, że by się przydało też trochę, nie, trochę nitro nastukać i wow! Co się dzieje? Pomocy! O! To nie było zbyt przyjemne. To nie powiem, ale nie było zbyt przyjemne tutaj, jeśli chodzi o tutaj te kraksy. Chociaż z drugiej strony tam trochę udało się trochę naszego przeciwnika rozbić i wow! Wow, jak latają! Pomocy! No trochę latają, nie powiem. Dość konkretnie i... Dobra, odpalamy naszą Penitro i... O! Ten kolega jest już dość mocno skasowany. O, Jason! No, Jason! Ej, on już jest prawie na dobicie z tego co widzę. Także byłoby fajnie, jakby ten... Z jednej strony byłoby fajnie, jakby nawet jednego okrążenia nie ukończył, ale z drugiej strony mamy tylko dwa okrążenia, także no... Jest trochę niewesoło. O! Już ktoś załatwi sprawę za mnie, także no nieźle. Także no... O! Naprawdę jeden piksel? Naprawdę jeden piksel zdrowia? Serio? Chyba jesteście niepoważni. Jeden piksel zdrowia tylko. O, znowu dachowanie? No nie no. I przez dupne respawny tej gry to ten. O, o, o! Nah! No dawaj, dawaj, dawaj! Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę i... Fuck! Dobra, teraz to na pewno nie wygram. Chociaż może nie wiem, jak to OP Nitro tutaj da radę, no to może nie, może jest szansa, że ugram jakąś fajną pozycję jeszcze. Ale na pewno bym musiał wdepnąć bardzo ostro gaz do dechy, więc no... Przydałoby się to serio zrobić. To by nie było całkiem głupią opcją, tak szczerze mówiąc, żeby tak wdepnąć nitro i po prostu tak dać gaz do dechy i żeby po prostu pojechać najszybciej, jak to się da. O! O, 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 o! O! Dobra, to mi ewidentnie zadania nie ułatwi. Tak coś mam dziwne wrażenie, że mi to zadania nie ułatwi, tak ewidentnie. Wow, kogoś jeszcze skasowali? Nie. A to jest Jason. Dobra, to skoro to jest Jason, no to niech tam będzie sobie stał Jason. Okej, ktoś tam okrążenie ukończył i... Uuu!
A, nope. Tak powiem, że tak powiem, nope, tak zwane. Kurde, i teraz jeszcze, żeby było śmieszniej, teraz ja się jeszcze kopcę, żeby było tak ciekawiej. Dobra, ewidentnie siódma pozycja mnie nie satysfakcjonuje. No dobra, to jakaś nagroda pocieszenia będzie z tego rodzaju. Także przyjmę to jako ten, z tego rodzaju pocieszenie, ale z drugiej strony też bardzo fajną opcją by było, tak mam wrażenie, żeby ukończył jakoś tak mniej więcej w czołówce te zawody, w sensie ten wyścig konkretny. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj! A, mogłem skasować, mogłem naprawdę skasować, ale no niestety mi się trochę za bardzo śpieszy, żeby tutaj zajmować się teraz kasacją! Okej, to jest bardzo niewesołe. To wyglądało bardzo niewesoło, ale z drugiej strony daj mi kolejną szansę na zdemolowanie przeciwnika, w sensie to takie totalne skasowanie go. Oj, chyba ktoś tutaj odpadnie sobie. No, chyba ktoś tutaj będzie bardzo niepocieszony faktem, że ja tutaj jestem na jego ogonie. Okej, no to spokojnie, spokojnie, spokojnie i bęk, bęk! A! O, i elegancko. I o to chodziło. Dobra, kto jest pierwszy? Jack Benton. Dalej Sofia Martinez, czyli oni są w miarę w sensie Sofia jest w miarę niedaleko, także no ja mogę trochę przynitrować i coś ją próbować gonić. Chociaż szanse są trochę marne, tak szczerze mówiąc, żeby cokolwiek jeszcze ugrał teraz, bo szczególnie, że się już kończy powoli okrążenie chyba z tego, co się orientuję. A kurde, a stawka tak blisko, no. Ja pierdzielę, dwa okrążenia tylko, no wymyślili sobie, że będą tylko dwa okrążenia w tym wyścigu i ten. Że trzy to już by było za długo. No niestety, wyścig się potoczył bardzo nie po mojej myśli i... O, Jason Walker nie ukończył w ogóle. Ja mam najszybsze okrążenie, także przynajmniej jedna premia jest załatwiona. No i prawie wszystkie premie, poza buldożerem. Dobra, to jest jakieś swego rodzaju pocieszenie. Dobra, powiedzmy, że jestem w miarę zadowolony. Ale Jack Benton i Sofia Martinez na pewno teraz odpadają. O kurde, dwa okrążenia znowu, to będzie naprawdę szybki event, coś tak czuję. I to będzie też wyjątkowo krótki odcinek. Ostatnio był długi odcinek, to teraz gra dla odmiany stwierdziła, a będzie krótki odcinek, a co? Nie pyskuj mi tutaj, gamoniu. Nie będziesz mi tutaj wyznaczał długich odcinków, nie będziesz tutaj robił maratonów z FlatOut Ultimate Carnage, mają być krótkie i tematyczne odcinki i treściwe. Wow! Pierwszy zakręt już kasacja, nieźle! Ledwie co się wyścig zaczął, a już ktoś skasowany. Dobra, i teraz, dobra, mamy prędkość maksymalną, także, dobra, tyle z prędkości maksymalnej. O, teraz Curtis Wolf jeszcze pokonany. Jezus Maria, wyścig się dopiero zaczął, już po dwóch autach jest. Dobra, Jack Benton. I am coming for you! Be prepared! Brace yourself! O, tutaj jest! Tu jest zakręt, halo! Dobra, powiedzmy mniej więcej, że tutaj to jakoś ten. Ej, no ale to naprawdę mi bardzo nie pasuje tutaj, że właśnie tak się to teraz toczy, że tutaj... No Jack Benton znowu prowadzi, a ja tymczasem no... Będę musiał go gonić i tutaj, albo nie wiem, albo go skasuję jakimś cudem, albo nie wiem co zrobię. Dobra, na pewno tutaj trochę go wyhamuję. Kto tam jedzie? Dobra, Lei Ping jedzie znowu i teraz... Nie, może wyjątkowo jej daruję. Może wyjątkowo skupię się na kim innym. No dawaj, dawaj, dawaj i pęk!
Dobra, Jack! Jack! Nie ma takiej zabawy, nie ma takiej zabawy, mój kolego. Tak się nie bawimy, mój drogi. Ja pierdzielę, no serio, to nitro jest naprawdę OP. To nitro jest po prostu zbyt OP. Serio. Dobra, spokojnie, spokojnie. I dobra, teraz żeby go jakoś w miarę fajnie wyśmigać, żeby go jakoś w miarę fajnie wyprzedzić. Luis Duran został pokonany, okej. How nice, cieszy mnie to niezmiernie mocno. Dobra, pyk, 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 pyk. I tak. Dokładnie o takie coś mi chodziło. Także najsik. Najsik fajansik jest tutaj póki co i niestety już jest meta. No patrzcie, no dwa okrążenia, 2 minuty i już po imprezie się, po całych zawodach. Okej, Jack Benton drugi. Kurde, będę musiał go naprawdę skasować, albo ewentualnie będę musiał podejść do tego eventu jeszcze raz. No wiele okazji na cokolwiek tutaj nie było niestety. Także to jest zrozumiały wynik tutaj teraz w tym momencie. Okej, Jack Benton, 18 punktów, ja 16 punktów, nie, będę musiał to jakoś nadrobić. I czy tam znowu były dwa okrążenia? Serio? Chyba was coś boli, serio. Ale coś was tak konkretnie boli. Okej, zmieniamy kamerę z powrotem na jedyną właściwą, czyli tą zza samochodu. I nie wiem, jak ja to wszystko ogarnę tam w ciągu dwóch okrążeń. Chyba ich coś boli. Chyba ich bździ z tą ilością okrążeń. No naprawdę. O! Tam był Jack Benton? Tam był Jack Benton? Powiedzcie, że tam był Jack Benton. Chyba był. Aczkolwiek widzę już żółtą strzałeczkę na minimapie, także no... Wygląda na to, że chyba on tam był. Także no chyba jestem w miarę zadowolony z tego przebiegu sytuacji i... Dobra, pyk. Pyk. Nastukajmy sobie trochę nitro, bo co, czemu? Bo możemy, mamy taką możliwość. Jak najbardziej mamy taką możliwość i... O! Jeszcze tutaj poprawka. Jakaś lekka popraweczka w postaci jakiejś małej demoleczki. Jakimś Bogu ducha winnym, jakiś Bogu ducha winny zawodnik i okej. Dobra, what's next? What now? Okej. Coś tutaj, coś, cokolwiek. Bang, bang, bang. Dobra, jakiś miarę bang, bang, bang się udało, ale... Ej, ale to mi bardzo nie pasuje ewidentnie tutaj. Ej! To też mi tym bardziej nie pasuje. Dobra, teraz gonimy. Gonimy, ale tak konkretnie gonimy, tak porządnie gonimy. Wow, wow! Dobra, to mi ewidentnie mi to nie pomoże. Dobra, to mi może trochę pomoże, ale czy jakoś mega pomoże, to już tak I am not entirely sure! No nie, tak to na pewno tego eventu nie wygram. No please! Dobra, spokojnie, ogarnij to, ogarnij ten zakręt i trzeba go serio dogonić, trzeba serio Jacka Bentona dogonić. O, Jason, pomożesz, dziękuję, że pomożesz mi nastukać trochę nitro, które mi pomoże dogonić Jacka Bentona. Pomoże mi go wyprzedzić, a tym samym jeszcze przy okazji może mi pomoże jakoś, nie wiem, wyprzedzić go, uszkodzić albo coś. O, nitro się na pewno przyda, to jest pewne, że się nitro przyda. Dobra, pyk. Dobra, wypadł mnie stąd. Nie ma wygrywania. Koniec imprezy, nie ma takiego wygrywania. I czy będzie pierwszy, czy będzie pierwszy, czy będzie tylko drugie? Aj, tylko drugie.
Tylko drugie, ale to mi musi po prostu wystarczyć. No nie, tak to na pewno tego nie wygram. Tak to ja tego eventu na pewno nie wygram. Tutaj to, wygrane, wygrane, tutaj ten, bonusy i... Jezu, fart! Jezu, fart! Serio! Fart jak nie wiem! O, nowa impreza, próba czasowa numer 3. Dobra, how nice. Wszystko ładnie, pięknie, ale pierwsze miejsce? Jakim cudem? Serio! Dobra, machnę jeszcze tą próbę czasową, żeby nie było. 49 sekund. Uzyskaj jak najlepszy czas jednego okrążenia. Dobra, może być. 49 sekund powiadacie, dobra. Myślę, że chyba da radę to wykręcić. A przynajmniej mam taką szczerą nadzieję, że da radę to wykręcić. Inaczej będę musiał konkretnie podkręcić Insettę. Czego bym trochę nie chciał robić, szczerze mówiąc. Nie chciałbym jej podkręcać jakoś mega mocno. Gdyż tutaj, no jakby wam to powiedzieć, no nie jest mi to tak za bardzo na rękę. Gdyż uczyniłbym ją po prostu za bardzo OP, za bardzo OP ścierwem bym ją uczynił, także no byłoby trochę niewesoło i byłbym bardzo niepocieszony, że tak łatwo mi przyjdzie ukończyć ten ostatni event właśnie w ramach klasy wyścigowej. No bo w sumie jeszcze jeden taki event, jeszcze tutaj nam jeden został tylko i ten. I potem już tylko się rozstajemy z klasą wyścigową. Okej, ale chyba myślę, że się uda. Z tego co widzę, to się chyba uda mniej więcej ukończyć te zawody na złoty medal. Okej, dawaj, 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 dawaj. Wyrwij do przodu, gdybym miał tylko nitro, to się dało i... Okej. Wiecie, że to dopiero 10 minut odcinka ten, a już mamy praktycznie wszystko ogarnięte? A przynajmniej wszystko to, co planowałem ogarnąć. Okej, 22 tysiące kredytów, okej. <clears throat> Salon samochodowy i zobaczmy. Możemy na pewno kupić jakiś dobry choice. Okej, i chcę kupić sobie tego ziomeczka. Sparrowhawk, okej. Tylko jaki kolor ci tutaj machnąć? Taki żółty, czy może taki żółty? Myślę, że może taki żółty. Chcę kupić ten samochód? Tak, chcę kupić ten samochód, jak najbardziej. Okej, bardzo mnie ciekawi klasa wyścigowa, jak to wszystko tam więcej się prezentuje. Czy tam są... Speedway, o kurde, o kurde! Nie ma tutaj tych eventów kaskaderskich. Dobra, to wiecie co, jako że mamy dopiero 10 minut odcinka, to ja wam bardzo chcę pokazać te eventy kaskaderskie, bo są naprawdę fajne. To są naprawdę fajne eventy, mamy ich 12. Nie wiem, może jak będą jakieś odcinki w miarę krótkotrwałe, no to ten... No to sobie właśnie ogarniemy właśnie co nieco. Dobra, tylko coś sobie tutaj ogarnąć. Dobra, może zacznijmy po kolei. High jump. I mamy 5 samochodów do dyspozycji. Mamy takiego ziomeczka, mamy takiego ziomeczka, takiego koleżkę, takiego i takiego, którym zawsze ja jeżdżę. W sensie zawsze jeżdżę tym nukleonem. Okej, wystrzel jak najpóźniej, aha. Okej, samouczka nie chcę i chcę po prostu pojechać to. I po prostu chodzi o to, żeby wystrzelić jak najwyżej w górę.
To jest tutaj akurat taki cel właśnie, po prostu. Takie najprostsze możliwe zawody, po prostu poleć jak najwyżej. Ale tam we FlatOut 1 były jeszcze takie zawody na zasadzie po prostu, żeby ten... Żeby się wziąć, wystrzelić i jak najdalej, co było po prostu strasznie wkurzające, bo po prostu wtedy to po prostu totalnie nie wiedziałem, jak to mniej więcej działa ten właśnie takie wystrzeliwanie się do przodu i ten... Nie wiedziałem, co zrobić, żeby ten... Nie wiedziałem, co zrobić, żeby wystrzelić się jak najdalej, to możliwe, żeby po prostu wystrzelić się na jakąś konkretną odległość. W dwójce już nawet zawody zniknęły i chwała Bogu za to, że po prostu one zniknęły, bo po prostu no... To była mordęga. Okej, i... O! Okej, to mi trochę nie wyszło. To mi trochę nie wyszło, przyznaję szczerze. Ale przynajmniej jakaś w miarę konkretna odległość. Dobrze przynajmniej, że można jakoś ten manipulować jeszcze tym ziomeczkiem tutaj i ten. Jakoś się wystrzelić się jakoś w miarę sensowniej. Dobra, mój target 150 metrów. Prawie mi się to udało wycisnąć przed chwilą, ale coś czuję, że może mi się to jak najbardziej udać. Okej, cyk, cyk i 60. I dobra, dawaj, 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 dawaj. Jest 150, 160 i będzie 150, będzie 150, powiedzmy. No! Ale pędu wytraciłem! Ale ja pędu wytraciłem, serio! Ale to było smutne! No dobra, 140... Oj, sorry, potrąciłem mikrofon. O Jezus Maria. Okej, 149 metrów, tam rekord miałem jeszcze wyżej, miałem jeszcze jakiś bardziej dowolny rekord. Okej, coś jeszcze w miarę krótkiego tutaj. O, skoki narciarskie. W sensie ten, skoki samochodowe. Oczywiście bierzemy tego ziomeczka. No i co? Skok wzwyż? Nie, to jest ten. To są skoki. Myślałem początkowo, że wziąłem coś innego niż tutaj planowałem. Okej, dobra, spokojnie tutaj i teraz lecimy, pełna petarda i... Dobra, w miarę optymalna tutaj ten, odległość. Dobra, teraz spokojnie, spokojnie, wyląduj jakoś w miarę sensownie, byle nie uderzy, byle by się... Aaa, mówiłem, nie uderzył na nartę. A i tak 327 metrów, także jest k. Jest w miarę k. Dobra, czy da się pojechać szybciej? Mam nadzieję, że da się pojechać szybciej. Mam nadzieję, że... W sensie ten, że da się polecieć dalej. To mam na myśli dokładniej. Dobra, 45 stopni tutaj będę potrzebował i... O! Dobra, 40 stopni też może być. Dobra, może ten, może jakoś bardziej w bok, żeby tutaj bardziej jakoś sensownie i... O, o, o! 354 metry! Poleciał jak Adam Małysz, przeskoczył skocznie! 354 metry. Piękny wynik, jestem zadowolony. Elegancko, o to właśnie chodzi. No, 676 metrów, rekord 708. No cóż, nie jest to mój najlepszy wyczyn ever, ale z drugiej strony no zawsze to jest coś. Dobra, co tu jeszcze takiego fajnego było z tych konkurencji? Co było jeszcze fajne? Co było jeszcze fajne? Wait a second, muszę to obadać wszystko. Kręgle były fajne. O! Puszczanie kaczek, to jest fajna konkurencja. Chodzi po prostu ten, odbija się od tafli wody. Tylko trzeba się jakoś w miarę sensownie wystrzelić i...
W dwójce ta konkurencja wyglądała lepiej, kiedy to ona toczyła się w nocy. To było takie sensowniejsze i w ogóle takie... O! Dobra, wystrzeliwujemy się i... Oj! O fuck! Dobra, to pierwsze wybicie się z progu to było kiepskie. W ogóle ten skok był kiepski. Ale spoko, mamy trzy próby. Mamy trzy próby i podczas tych kolejnych prób możemy poprawić wynik ewentualnie. Nikt nie powiedział, że nie. Nikt nie powiedział, że nie da się z tym nic zrobić już. Mamy trzy próby i... O! O fuck, nie! <laughs> Kurde, tylko nie w literę, no Zatopiony. A fuck! Jestem bardzo, ale to bardzo niezadowolony z tego, jak ta konkurencja idzie teraz w tym momencie. Naprawdę stać mnie na więcej. Przysięgam, że stać mnie na więcej. Poza tym nie bez kozery powiedziałem, że ta konkurencja jest fajna. I nie, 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 i... O kurde. Fatalnie. No, powiedzmy, że tak średnio, ale naprawdę potrafię polecieć gdzieś dalej. Dobra, jeszcze raz robię. Jeszcze jedna próba tutaj będzie potrzebna, żeby tutaj w miarę tutaj coś fajnego wyszło z tego wszystkiego. Dobra i pyk! Pewnie tak powiecie, że jestem słaby. I tu. No, czemu tylko nieźle? Czemu tylko nieźle? Ja rozumiem, że trochę już nie grałem w tych konkurencjach, ale no bez przesady, no. Ja już przecież aż tak źle. Dobra, spokojnie, jedziemy. Jedziemy i to ogarniemy i pyk! Dobra, spokojnie i pyk! No, pięknie! Dobra, jest dobrze. No dobra. O. Ja to tak się okradam mniej więcej, że trzeba mniej więcej jak on jest... No! O takie coś to mi chodziło właśnie! Dokładnie takie coś! Perfekto! Jeszcze jeden taki i będę naprawdę zadowolony. Jeszcze jeden taki piękny lot. I pyk! Chyba trochę przegiąłem. Chyba trochę przesadziłem. Aaaa! No niestety, ale jak jeden poszedł dobrze, no to drugi już niestety, ale nie może już pójść tak ładnie, jak to bym się spodziewał, jak to bym oczekiwał. No rekord 1037 robi swoje, no. Jakoś jakimś cudem te rekordy nabiłem, nie, co tak. Dobra, co tu mam jeszcze takiego fajnego? Pierścień ognia, też są fajne. No to jedziemy te zawody, pierścień ognia, tylko teraz ten. Po prostu trzeba, chodzi o to, żeby przelecieć właśnie przez te pierścienie ognia i ten. I po prostu, żeby ewentualnie potem jeszcze wpaść do basenu i przelecieć przez tyle pierścieni, ile tylko się da. Dobra, to teraz jedziemy takie coś, takie coś i... O! Dobra, jest jeden. Drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy i... A, 8 tylko i... Dobra, przynajmniej będzie chłodzenie. Przynajmniej będzie tutaj to chłodzenie, tutaj przynajmniej wpadniemy do basenu.
Jest jedna dobra wiadomość, ale są 3 rundy, także jest k. Są 3 rundy, jestem z tego w miarę zadowolony, z tego faktu. Dobra, to teraz pojedźmy to jakoś lepiej i spróbuję się wystrzelić coś jakoś w miarę lepiej. I... Uuu! Dobra, teraz powinno być w miarę ładnie. Okej, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9! Jest! 10! Pięknie, jeszcze chłodzenie, no elegancko, no. A jeszcze żeby tak idealnie przeleciał między wszystkimi okręgami, to już w ogóle by było cacy. Jakby tak idealnie między wszystkimi. Ale z drugiej strony nikt nie powiedział, że nie można spróbować. Czyż nie? Czyż tak? Dobra, no to tak. Jedziemy, ostatnia próba, ale już jestem z tego podejścia w miarę zadowolony. O, okej, spokojnie, spokojnie i... No dobra, tak, no tak średnio bym powiedział. Tak średnio, bardzo średnio, bardzo, bardzo, bardzo średnio. Auć, auć. To było bardzo średnie. Aż za średnie. Dobra, mamy ile? 20 minut odcinka. Mi się znaczy rekord pobiłem? Nie, jak możecie, to zapauzujcie ten i zobaczcie, czy padł nowy rekord, czy może niekoniecznie padł nowy rekord. Ale w każdym razie sobie ogarniemy jeszcze kręgle. To jest fajne tutaj też. Kręgle. Bardzo fajna konkurencja, która mi się bardzo strasznie podoba, strasznie mocno. I naprawdę ją propsuję, w ogóle uwielbiam. Dobra, to teraz na spokojnie, na spokojnie. Tutaj pyk, tutaj pyk, tutaj pyk, tutaj pyk i pyk! Lecim, lecim! Nie za ostro, nie za ostro i... Wszystkie będą? Wszystkie będą? Tak! Będą wszystkie. <laughs> No można powiedzieć, że kręgle mam mistrzowsko opanowane. I pewnie teraz skończy się to tak, że za każdym razem mi kompletnie nic nie wyjdzie, że wszystko będę chybiał. Żeby tylko udowodnić, że jednak to nie jest prawdziwa teza, to co teraz powiedziałem. Dobra i pyk! Dobra, spokojnie, spokojnie, ładnie jakoś to ogarnij i... Będzie, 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 będzie! Będzie! <laughs> Dobra, to nie była popisowa jazda w moim wykonaniu, ale z drugiej strony... No, nadal wszystko idzie ładnie i pięknie, wszystko idzie tutaj elegancio. I teraz jestem ciekawy, czy to będzie maksymalny wynik, czy to będzie właśnie ten maksymalny wynik, jaki tylko się da uzyskać? No cóż, to tylko zależy ode mnie i wyłącznie. I pyk! Dobra, spokojnie, spokojnie, trochę w górę. Strike, strike! No, nie, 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 przechyl go, przechyl go, wyłącz się, wyłącz się, wyłącz! Tak coś czułem, że tak będzie. Tak coś po prostu czułem, że to się właśnie stanie. Okej, siup, siup. Dobra, ciach, ciach i pyk! Lecimy, lecimy, lecimy! No i tylko wstrzymanie, no. No nie jestem zadowolony z tej próby, jestem bardzo, ale to bardzo niezadowolony z tej próby, no jeśli ma być totalnie szczery z wami.
Oczekiwałem trochę lepszego rezultatu. Takiego bardzo lepszego rezultatu. Na przykład, nie wiem, kolejnego strajka. Oj, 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 pyk. Dobra, teraz, teraz. Za ostro, za ostro, za ostro! Wywalą się wszystkie? Chyba się wszystkie. No. Tak coś mam momentami wrażenie, że to wszystko zależy od farta, bo czasami ten... Miałem takie sytuację, że niby tam się jeden pin wahał, niby się tak bujał z jednej strony, ale z drugiej strony ten. Ale jak już tam gra uznała, że już po prostu nic się nie stanie, to ten pin jak na złość się wywalał. To po prostu tak zwana złośliwość rzeczy martwych. Dobra, to chyba będzie dobry kąt. To chyba będzie dobre, to chyba będzie dobre i trochę wyżej. Będzie, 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 będzie. Musi być, musi być. Wywal się! Jeden z drugim. No zobaczcie, no! Ej, no to jest po prostu dziadostwo. To jest najzwyklejsze w świecie dziadostwo! Bo inaczej tego nie można nazwać. No wszystko ładnie, pięknie, a tutaj gra już uznała, że nic się nie wywali, tutaj nie wstrzymała się z osądem, a tu nagle teraz potem dup. Dobra, teraz może jakoś trzeba będzie w bok uderzyć tego pinda, żeby potrącił kolegę i... To był naprawdę chamski układ tych kręgli, bez kitu. No jeden pin. Bardzo mnie to pociesza. Jeden pin. Nie, nie chcę oglądać powtórki. Nie chcę oglądać, tylko... A, powrót do menu po prostu. Nie dali mi jeszcze jednej szansy na koniec tutaj, na ostatnią rundę ten. Rekord 118, no. Ja pierdzielę, to jest po prostu smutne! Dobra, myślę, że sobie ogarniemy jeszcze tylko baseball i ten. I myślę, że zakończymy ten odcinek w tym momencie. Myślę, że to będzie w miarę optymalny plan. Okej, ciach, ciach, ciach i... Dobra, jedziemy. Trzeba się jakoś w miarę fajnie wystrzelić i tutaj wylecieć. Poza boisko i... O! Pięknie, uderzony, uderzony. Lecisz, lecisz, lecisz! Jakbyście pytali, to tak, da się przelecieć i wlecieć ten poza boisko. I spróbuję tego dokonać właśnie w tej próbie. W sensie w tym zadaniu, w sensie w tym wyczynie. Dobra, no to próbujemy jeszcze raz. Podejście number 2. I... Pyk! Dobra, teraz, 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 teraz. Okej, chyba się uda. Chyba się uda! Tak, uda się! Uda się! No to teraz patrzcie. Pa, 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 pa. Home run! I 400 punktów. Nice. Najsik. Pięknie. Ciekawe, czy za drugim razem też mi się uda powtórzyć ten niesamowity wyczyn. Jestem tak niezmiernie mocno ciekawy tego. Okej, no to... O fuck, za nisko! Za nisko, nie! No panie, no. I to będzie marne. To będzie bardzo, ale to bardzo marne. Ech. Ale przynajmniej 400 punktów się udało wykręcić. No dobra, to dzisiejszy odcinek stanowił głównie te...
Wow! Nowy rekord! To taka informacja się pojawia jak ten, jak jest nowy rekord. No nieźle, nieźle. Dobra, to czego sobie jeszcze nie ogarnęliśmy? Tego nie ogarnęliśmy, to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No, to akurat 6 konkurencji nam jeszcze zostaje na kolejny taki ewentualny odcinek, taki na zasadzie mniej więcej takiej, że po prostu wszystko za szybko poleciało. Ale póki co zmienię jeszcze autko na Insettę, żeby nie było. Żeby tutaj nie było właśnie ten. Okej, wsiądź. Wsiądź do Insetty i będzie czekają nas jeszcze jedne zawody w tym samochodzie, także to. To było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek, także dziękuję wam serdecznie za uwagę. Dziękuję. To był FlatOut Ultimate Carnage, ja jestem Recek, trzymajcie się i czołem!